Tajemnica życzeń. Wiersz opublikowany w tomiku wierszy wraz z innymi autorami Spieszmy się kochać bliskich. Wydany przez wydawnictwo Astrum. Wiersz jest poświęcony dla moich dzieci. Tajemnica życzeń. Wsłuchanie się w małe serca, co mówią niewiele, a są w potrzebie miłości. I nie wiesz, co czują naprawdę. Tajemnicą w duszy owiane i lazurowe niebo wspomnień, względem zrozumienia siebie daje jednostajne życie, co uwielbieniem stało się i spełnieniem w kolorach rodzinnej tęczy, rozsypane życia natchnieniem i wasze gorące serca, wypuszczone nagle z objęć, niech jasne światło nadziei rozpromienia stale i wszędzie. Z tajemnicą niewinnych życzeń śmiało otwiera każdy zakątek, wszystkie zamknięte drzwi z dotykiem matczynej miłości dla moich dzieci.